Z koalicji Europa Plus Twój Ruch Sławomir Kopyciński. Jaką ma pan, pani ofertę programową dla świętokrzyskich rolników? Pan poseł.
Sławomir Kopyciński, świętokrzyski kandydat do Parlamentu Europejskiego, trzecia pozycja na liście Europy Plus, Twój Ruch. Wspólna polityka rolna przede wszystkim powinna być wspólną polityką, a tak dziś nie jest. W Unii Europejskiej są państwa lepsze i gorsze. Do tych lepszych na pewno zaliczają się Niemcy, Francuzi. Natomiast my jesteśmy w tej grupie państw gorszych, ponieważ polscy rolnicy w dalszym ciągu, mimo wielu zapewnień poszczególnych ministrów z różnych rządów Rzeczypospolitej Polskiej, otrzymują mniejsze wsparcie do produkcji rolnej. A więc największe wyzwanie, które chyba stoi przed nami wszystkimi, bez względu na sympatie i antypatie polityczne, to walka w interesie polskiego, świętokrzyskiego rolnika. Również bardzo ważnym aspektem jest pomoc w zakresie tworzenia silnych grup producenckich, bo tylko wspólnie świętokrzyscy czy polscy rolnicy mogą walczyć lepiej o swoje interesy. Dziękuję bardzo.
Jan Gierada, dobrze, żeby tą parę zwrócił obydwaj, bo jesteście moimi przyjacielami, doświadczonymi politykami. Posła Kopycińskiego uważam za jednego z najlepszych posłów w Polsce i wcale się tego nie wstydzę, mimo że poszedł do innej opcji, ale ja ludzi dzielę nie na partie, ale na to, co mają w głowie. Pytanie jest proste. Pytanie jest proste. Jak się panowie odnosicie do osób, nawet tu siedzących, którzy startują do Europarlamentu, ja ich nazywam spadochroniarzami. Czy my tu nie mamy w świętokrzyskim województwie swoich ludzi mądrych, tylko musimy się odnosić do Warszawy, do innych? Bardzo proszę.
Przypominam, że jest pół minuty, pół minuty na odpowiedź.
Odpowiadając, odpowiadając i dziękując jednocześnie panu dyrektorowi Janowi Gieradzie, powiem tak. Moje miejsce jest tam, będzie tam, gdzie będzie prezydent Aleksander Kwaśniewski. A jak pan wie, prezydent Aleksander Kwaśniewski wspiera i popiera listę Europy Plus i Twojego Ruchu. Co do kandydatów z innych okręgów wyborczych, uważam, że nie jest to w, w porządku w stosunku do naszego regionu, że mamy na naszych listach kandydatów z Gdyni, Wrocławia, Warszawy. Uważam, że każdy powinien startować ze swojego regionu. Niestety tak nie jest. Nasz region stał się trampoliną do karier politycznych partyjnych pupili. I to trzeba zmienić. Głosujmy na swoich.
Dziękujemy bardzo. Panowie, jak promować gospodarczo region świętokrzyski i przyciągać inwestorów? Zaczyna pan, który pan?
Przede wszystkim musimy zmienić i stworzyć jak najszybciej plany zagospodarowania przestrzennego, scalać tereny, wyposażać je w odpowiednią infrastrukturę, bo tylko wtedy, kiedy takie tereny będą przygotowane, do województwa świętokrzyskiego mogą inwestorzy, czy w województwie świętokrzyskim mogą się tacy potencjalni inwestorzy zjawić. Ale to nie sprawa najważniejsza. My w województwie świętokrzyskim mamy wspaniałych przedsiębiorców. Problem tylko w tym, że nie są należycie wspierani, a to właśnie mali, średni przedsiębiorcy w województwie świętokrzyskim dają nam siedemdziesiąt pięć procent miejsc pracy. Stawiajmy i pomagajmy swoim. To miejmy nadzieję, że w najbliższym czasie eksport polskich jabłek nie zostanie zablokowany. Mówię to o rynku rosyjskim, bo nasze bezsensowne mieszanie się w sprawy Ukrainy spowoduje to, że zapłaci za to świętokrzyski rolnik. A co do siebie, Sławomir Kopyciński, lat trzydzieści dziewięć, szczęśliwy mąż, szczęśliwy ojciec dwójki dzieci, Natalki i Wojtusia, poseł szóstej kadencji Sejmu, również obecnej w Sejmie, pracuję w Komisji Finansów Publicznych, jestem zastępcą przewodniczącego komisji oraz przedstawicielem Sejmu w Krajowej Radzie Sądownictwa. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie, dziękuję za es em esy, za poparcie. Chcę powiedzieć tak, moje biuro poselskie jest po przeciwnej stronie ulicy. Głosując na mnie, na Sławomira Kopycińskiego, człowieka, który od pokoleń związany jest z regionem świętokrzyskim, macie pewność, że ja stąd nie wyjadę. Tak jak jestem tu dziś, tak będę jutro i każdego kolejnego dnia. A wszystkim tym, którzy w poprzednich wyborach głosowali na ludzi niezwiązanych z naszym regionem, dedykuję przykład pani Beaty Kempy, dedykuję przykład pana agenta Tomka, dali się wypra- wybrać i wyjechali. Nie. Głosujmy na swoich, na ludzi, których znacie. Dziękuję bardzo.